Jesteśmy właśnie na terenie dziewiętnastowiecznego fortu. No i to pozornie jest niezwiązane z tematem filmu, w który właśnie kliknąłeś lub kliknęłaś. No ale dojdziemy do puenty prędzej czy później, obiecuję. Połowa dziewiętnastego wieku Rosjanie rozpoczynają wielką inwestycję w postaci fortyfikacji miasta. Jako pierwsza powstaje Cytadela Aleksandrowska, no a z czasem dookoła niej miasto zostaje otoczone dwoma pierścieniami fortów, wewnętrznym i zewnętrznym. Nie pakując się specjalnie w charakterystykę tych fortyfikacji, najważniejszym aspektem dla miasta było to, że w ich okolicach nie można było nic budować. Wyznaczone zostały esplanady, no czyli takie pola strzelnicze dla artylerii, w których siłą rzeczy żaden budynek stanąć nie mógł. Zamknęło to miasto właśnie w tym wewnętrznym pierścieniu i uniemożliwiło budowanie nowych dzielnic, stawianie nowych budynków. Forty zostały zdemilitaryzowane przez Niemców w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. No a rok później niemiecka administracja podjęła kolejną ważną decyzję, czyli poszerzyła granice miasta. No i w wyniku tego wsie takie jak Czerniaków, na terenie którego właśnie się znajdujemy, stały się nagle terenem miejskim. Do tematu miasta ogrodu Czerniakowa albo Czerniakowa samego w sobie na pewno nieraz wrócę w filmach, dlatego teraz skrócimy tą historię do niezbędnego minimum. Tereny dookoła tego fortu, dziewiątego fortu umocnień carskich, czyli późniejszego fortu Dąbrowskiego, fortu Czerniakowskiego, jak go nie nazwać, należały do trzech hrabiów, do Skrzyńskiego, Sobańskiego i Tarnowskiego. Trzej hrabiowie postanowili te tereny spieniężyć, zakładając spółkę, która nazwała się Miasto Ogród Czerniaków. Żeby to jednak zrobić, potrzebowali planu parcelacyjnego, czyli potrzebowali planu, jak te działki można by podzielić. Ale wracając na chwilę do samej nazwy spółki, czyli Miasto Ogród Czerniaków, nawiązuje ona do bardzo modnej na początku dwudziestego wieku idei miasta ogrodu, która zaproponowana została po raz pierwszy na przełomie wieków przez Ebenezera Howarda. Howard jako mieszkaniec Londynu bardzo <laughs> mocno doświadczył wszystkich jego minusów, czyli bardzo gęstej zabudowy, bezpośredniego towarzystwa fabryk do zabudowy mieszkalnej, wobec czego wymyślił on plan, w jaki sposób można by zbudować nowe, lepsze miasto. No i w ten sposób powstały właśnie Garden Cities of Tomorrow. No, w tym projekcie Howard proponował bardzo idealistyczne stworzenie małych jednostek miejskich, półmiejskich, podmiejskich, w których każdy miałby dostęp do w miarę dużego domu, no i okalającego go ogrodu. Projekt Howarda jest oczywiście dużo bardziej skomplikowany niż dom i ogród. Jest tam bardzo dużo projektów i szczegółów, które on w tym swoim projekcie opisuje. Zresztą jest polskie wydanie, całkiem nowe mm, dzieła Ebenezera Howarda, właśnie Garden Cities, Miasta Ogrody, które Wam polecam. W jego projekcie chodziło głównie o to, żeby te miasta ogrody były samowystarczalne. Nigdy nie doszło tak naprawdę do realizacji jego idei, no ale miasta ogrody pozostały takim sloganem, no i też taką ideą, która zainspirowała urbanistów i architektów właśnie na początku dwudziestego wieku. Wracając do tematu spółki Miasto Ogrodu Czerniakowa. Podziałem działek zajęło się dwóch architektów, urbanistów, no, którzy w swoich czasach cieszyli się niewątpliwym autorytetem. Chodzi oczywiście o Antoniego Jawornickiego i Oskara Sosnowskiego. Stworzyli oni niesamowity plan, Kompletny, totalny, <laughs> świetny dokument. Jeśli kiedyś będziecie mieli okazję albo chęć, to można go zobaczyć w Archiwum Państwowym na Krzywym Kole. Jednym z takich punktów węzłowych był właśnie fort, w którym teraz się znajdujemy. W nowym projekcie dla Czerniakowa uwzględnili oni trzy strefy zabudowy. Pierwszą, zachodnią, gdzie dominować miała zabudowa domków jednorodzinnych, przeplatana z zielenią, parkami, alejami. Środkowa to miał być taki rezerwat, miejsce dla rekreacji dookoła Jeziora Czerniakowskiego. No i trzecia, która nigdy nawet nie została rozpoczęta, czyli strefa wschodnia, gdzie dominować miała zabudowa wielorodzinna. Co prawda plany Sosnowskiego i Jawornickiego zostały wpisane do ogólnego planu regulacyjnego Warszawy, no jednakże ich realizację najpierw przekreślił wielki kryzys, a później wybuch drugiej wojny światowej. Pierwsza strefa została poniekąd zrealizowana. No co prawda nie siedzimy w <laughs> pięknym parku, tylko na takim nieużytku na starej części fortu. No jednakże jakby się przejść po Sadybie, to widać w większości powojenne jednak realizację właśnie domów, w większości luksusowych, <laughs> otoczonych ogrodami. Druga strefa też można by dyskutować. No, wyglądać miała ona zupełnie inaczej, miały się na niej znaleźć budynki użyteczności publicznej, jak na przykład kościół albo klub rekreacyjny. Dzisiaj jest to rezerwat przyrody Jezioro, Jeziorko Czerniakowskie. Przepraszam. Patrząc jednak znowu na plan dla tej wschodniej części, możemy zwrócić uwagę na jego ciekawy element, czyli bardzo dziwne ośmiokątne działki. Te ośmiokątne parcele zostały zapl- zaplanowane przez Oskara Sosnowskiego na domy typu okolnicowego, w sensie na okolnicę. Zainspirowany schematem wsi okolnicowej postanowił połączyć je z ideami miast ogrodów Ebenezera Howarda i wprowadzić do rzeczywistości. Wieś okolnicowa to jest stary. <laughs> To jest typ wsi, w której wszystkie domy zgromadzone są dookoła jednego placu, a sady, pola rozprowadzone są promieniście na zewnątrz. Najprawdopodobniej taki układ miał bardzo duże znaczenie obronne, ponieważ dużo łatwiej było otoczyć te parę domków zgromadzonych na niewielkiej przestrzeni zasiekami przed jakimś ewentualnym najazdem. czternaście segmentów połączonych ścianami, a może lepiej, jeden dom podzielony na czternaście segmentów miał właśnie spotykać wszystkie wejścia do budynków na jednym placu i posiadać stosunkowo duże, jak na, <laughs> nazwijmy to, zabudowę szeregową, ogrody, ponieważ właśnie rozchodzić się miały one promieniście. A kolejną ich zaletą było to, że dawały dosyć dużą dozę prywatności, ponieważ każdy miał okna wychodzące na inną stronę. Sosnowski połączył te działki modułowo, za czym na dosyć małej przestrzeni mógł zmieścić bardzo dużo domów. Przesmyki pomiędzy ogrodami byłyby jednocześnie komunikacją pieszą dla mieszkańców, ale też całkiem atrakcyjnymi, z uwagi na sąsiedztwo ogrodów, ścieżkami spacerowymi. Modułowość tego projektu dawała dosyć duże możliwości i oszczędności, ponieważ zgromadzenie tych czternastu rodzin na jednej parceli dawało tak naprawdę jedną drogę dojazdową zamiast czternastu, wobec czego można było to komunikacyjnie rozwiązać całkiem efektywnie. Pomimo że wielki kryzys i druga wojna światowa przeminęły, to tą wschodnią częścią Jeziorka Czerniakowskiego nikt nigdy na poważnie się nie zajął. Przed wojną wisiały w powietrzu plany, że miałby tam stać nawet stadion olimpijski. Wiem, jak to brzmi, ale Realnie administracja Starzyńskiego planowała te tereny na właśnie wioskę olimpijską, stadion olimpijski, co też po wojnie co jakiś czas się pojawiało w dyskusjach, jednakże nigdy do tego nie doszło. Teren został podzielony na działki rekreacyjne, no a z czasem wszystkie wielkie plany, propozycje i pomysły na przyszłość przekreśliła elektrociepłownia Siekierki. Dla spostrzegawczych Okolnicę można powiązać całkiem bezpośrednio z inną warszawską inwestycją, czyli z domami przy Placu Słonecznym zaprojektowanymi przez Romualda Gutta, a sam plac był <laughs> wyznaczony na mapie właśnie przez Antoniego Jawornickiego. Tamta realizacja różni się jednak znacznie mechaniką, ponieważ to patio jest całkiem otwarte. Jest to półkole o bardzo dużej średnicy, wobec czego można na to patrzeć względem podobieństw, ponieważ tam jest chyba dziesięć domów złączonych ze sobą ścianami, co wygląda bardzo atrakcyjnie architektonicznie, jednak Okolnica Sosnowskiego miała zupełnie inny model mechaniki funkcjonowania takiego codziennego niż właśnie te domy przy Placu Słonecznym. No ale szukając podobieństw, bo tych jest znowu dużo, to chociażby Romuald Gutt, który jest autorem domów przy Placu Słonecznym, zaprojektował na ulicy Buskiej na, w mieście Ogrodzie Czerniakowie kamienicę. Antoni Jawornicki rysował oba plany dla zabudowy. No i sytuacja też jest w miarę podobna, ponieważ i Żoliborz, i Czerniaków budowane były dookoła zdemilitaryzowanych terenów pofortecznych. Jest to kolejny odcinek taki palcem po mapie i niezrealizowanych planach, jednak mam wrażenie, że w jakiejś formie Okolnica ma pewne szanse na renesans. I trzymam za to kciuki, bo pomysł jest całkiem atrakcyjny, przyznacie.